Hej, cześć! No dziś spotykamy się tu w dziwnych okolicznościach. Na pewno nie przypuszczacie, po co tu przyszedłem. Mam w ręku łyżwy. Kiedy dwa lata temu robiliśmy mały program o starych łyżwach, to spotkaliśmy się tu, na tym stawiku, na tym moim małym oczku. No ale przecież trzeba powiedzieć o czymś innym. No naprawdę, naprawdę nie wiem, kto pogroził palcem tej naszej zimie, bo w końcu się obraziła, poszła i nie ma. No jak jej nie ma, no to co z tego? Przecież nawet płatku śniegu nie widziała nasza ziemia, nie mówiąc o mrozie, przykrytej pierzynie, nie mówiąc o tych skutkach, które daje brak śniegu, brak zimy. No cóż, nawet najwięksi meteorolodzy, łącznie z prezenterami pogody, nie spodziewali się, że w tym roku i w ubiegłym przecież, pewno mieli nadzieję, że będzie inaczej, nie mogli wieczornej pogody prezentować z ostrzeżeniem zawiei, zamieci lub też obfitych opadów śniegu. No cóż, przyszło mi w innej sprawie z wami się tu spotkać na chwilkę. Otóż przypomniałem sobie, że w naszych magazynowych, <laughs> magazynowych, archiwalnych zapasach było jeszcze coś, o czym nie powiedziałem, a była może i okazja. No to nadrabiam, żeby opowiedzieć o latarce z P R L u. No i na koniec jeszcze wam coś pokażę. To było wtedy, kiedy montowaliśmy buty do łyżwów. To było wtedy, kiedy montowaliśmy łyżwy do butów. Zobaczcie. I coś wam jeszcze na koniec pokażę. Pewnie poznajecie. Takie latarki były przedmiotem pożądania najmniejszych i tych dużych chłopaków, którzy po prostu z latarką czuli się pewni, ważni, cieszyli się, że ją mają. Takie latarki kupowali rodzice, ale później wykradaliśmy z domu na własne cele. Do czego w tych naszych dwóch filmikach, kiedy sfilmowaliśmy to we wnętrzu mojego pokoju, tam był taki obrazek. Obrazek z domem, z domem ze strzechą słomianą. Właśnie taki dom mieliśmy kiedyś. Rodzice ze strony ojca w takim domu mieszkali. To było poszycie dachowe w kicki. No, popularnie potem mówiło się, że są to kicoki. W tych kicokach, w tej strzesze słomianej mieszkały wróble. Oczywiście Jakub Przyrodnik mógłby powiedzieć, no to dobrze, że mieszkały, a co wy tam żeście robili z tymi wróblami? No nic, Jakubie kochany, bawiliśmy się jako ciekawscy, chociaż na pewno nie było to zbyt eko. Szukaliśmy w tych strzechach miejsc, gdzie one tam mieszkały. Jeden na drugiego wchodził na barana, strzecha nie była wysoko. I zajrzał do dziury, do tej słomianej, do tego słomianego gniazda, gdzie mieściły się wróble. Nie muszę dodawać, że w sześćdziesiątym, sześćdziesiątym piątym roku tych wróbli było bardzo dużo, więc na pewno nie było trudno znaleźć takie miejsce, ale do tego, żeby je znaleźć i żeby nasz wróbelek wystraszony, biedny, nie uciekł od razu, no to trzeba było zaświecić latarką. No i oczywiście oślepiony biedak tym urządzeniem był bezbronny. Wkładało się rękę do tej dziury, złapało się, wkładało się wróbla w papierową torbę, <laughs> jednego albo dwa, i z tym wróblem wchodziliśmy do mieszkań. Ukradkiem. No oczywiście nie dlatego, że pierze tam gospodynie szkubały i nagle te wróble wpadały i zrobiło się wielkie larmo. Zdarzyło nam się raz tylko tak zrobić, więcej myśmy już tego nie zrobili. Po dupie dostaliśmy dobrze, ale każde takie nasze zachowanie, my uznawaliśmy to za zabawę. Oczywiście wróbelki wypuszczone do mieszkań narobiły trochę hałasu, ale w gruncie rzeczy przez okno i drzwi zostały wypuszczone. Taka to była nasza zabawa. A więc właśnie taka latarka była nam po prostu wtedy potrzebna. No, oczywiście kryliśmy się również chowanego, bawiliśmy się od jesieni, a przez zimę często bardzo tą latarką się posługiwaliśmy. No, już nie mów, wspomnę, że ktoś zakrywał głowę w kocu i czytał, no sobie tam powtarzał. Czasem nawet jakieś fajne książki, obrazki. Natomiast wróćmy do, na poważnie do tego urządzenia. To jest urządzenie z sześćdziesiątego ósmego roku. Zostało, przetrwało bardzo dobrze. Na tą latarkę u nas mówiliśmy bateryjka. Czemu? Nie wiem, po prostu bateryjka. Może od słowa baterii, która to bateria tutaj musiała być. Co tam w środku? No pewnie ciekawi jesteście, więc pokażę.
Oczywiście blic i cała strona reflektora, czyli tego, tej lampy, no, była bardzo mocno zrobiona. Do dzisiaj jeszcze mamy tam o, bardzo ładnie zachowane skupiające światło wklęsły blic, to znaczy naszą część, która oddawała światło na zewnątrz, skupiała je. Oczywiście w szybce, a w środku, zobaczcie, to już jest bateria, która później została kupowana. Bateria cztery i pół woltowa, no, nazywana już z angielska, a więc było to już kupione na pewno w siedemdziesiątych latach. Green Power. Kto produkował te latarki? No oczywiście fabryki. Ale ta latarka jest znamiennym dowodem na to, kiedy w siedemdziesiątych latach, a nawet powojennych, była i działała również struktura prywatnych małych zakładów. Częstochowska Fabryka Latarek C F L. W siedemdziesiątym ósmym roku została wchłonięta przez wielkie przedsiębiorstwo częstochowskich zakładów metalowych Domgos. W okresie, kiedy były strukturalne i ustrojowe przekształcenia, fabryka, która skupiała i zatrudniała tysiąc prawie dwieście pracowników i współpracowała ze stu pięćdziesięcioma chałupnikami, popadała w trudną sytuację ekonomiczną i w dwa tysiące piątym roku została skreślona z rejestru sądowego jako przedsiębiorstwo państwowe. Jedna z dowodów została nam tylko, tak jak kosa z fabryki w Wilamowicach, starobielska fabryka kos, pamiętacie, została nam tylko ta wspomnieniowa wersja tej latareczki. Ale mamy jeszcze coś takiego i tą latarkę sygnalizacyjną, jak może już wszyscy z Was kojarzą, nosili niektórzy. To była już taka wyższy standard, wyższa półka. Bateryjka, ta latarka posiadała dwa filtry. Filtry, które pokazywały, że można mieć światło zielone i światło czerwone. Chciałbym powiedzieć, że ta latarka działa. Działa, bo ją po prostu tak zrobiłem. Uwaga, zaświecimy. Filtr zielony, filtr czerwony.
Ten czerwony filtr, kiedy tą latareczkę odnowiłem, żeby zaświeciła, przypomniał mi od razu taki moment w życiu, kiedy po raz pierwszy przez to światło czerwone zostałem zatrzymany. No, <laughs> jechałem na rowerze bez światła, a pan policjant, czyli milicjant, wtedy zatrzymał mnie, pouczył, że nie wolno, zdjął, a raczej kazał zsiąść z rowera i prowadzić, idąc do domu. Daleko nie miałem, wystraszony. <laughs> Pierwsze przeżycie z taką latarką. Pamiętam potem w tych siedemdziesiątych latach takich latarek pewnie używali nie tylko <laughs> milicjanci, no, ludzie w domostw też, bo prądu brakowało dość często. Szliśmy, jak się mówiło, po ciemku, bo prądu nie ma. Zdarzało się bardzo często wyłączenie do chlewa, do obory, żeby zrobić coś, co i dokończyć, żeby sprawdzić, żeby zamknąć. To służyło. A więc taka latareczka, jak widzicie, do dzisiaj może nam służyć. Bateria jest już inna, ale najważniejsze, że działa. Może tylko dopowiem, że często bardzo te latareczki potrzebne było furmanom. Furmani, woźnica, który woził węgiel, woził zimą najwięcej, zapinał tą latareczkę z tyłu, światło odblaskowe. Może było potrzebne. Faktycznie ktoś, kto z tyłu jechał, może coś widział, ale takie latareczki powieszone na obartlu, konicy lub w tyłku z tyłu wozu konnego wisiały, błyskały światłem, ostrzegały, żeby było bezpiecznie. No, nie było tyle takiego ruchu drogowego. Częstym przypadkiem tego ruchu drogowego byliśmy my, <laughs> bo czepialiśmy się tych wozów. Takie relikty z przeszłości P R L u zostały nam i bardzo dobrze. Patrzymy, w dłoniach się to bardzo ładnie nosi, estetyczne, miłe, tak jak powinno być. Ładna, jak dla nas wtedy zabawka, ale też bardzo przydatny produkt. Latarka z częstochowskiej fabryki latarek. Bardzo potrzebna rzecz w domu, w domostwie, w gospodarstwach domowych w tamtych czasach. No to hej, światło zielone i można jechać.